Cześć, dzisiaj taki odcinek specjalny, spontaniczny na prośbę Waszą odnośnie elementów giętych, jak ja je wykonuję, w jaki sposób, z jakich materiałów. Ale jeszcze na wstępie powiem, że jeśli macie tylko możliwość i macie sprawdzoną firmę, która dobrze wykonuje takie elementy gięte, to warto po prostu nauczyć się zlecać. Ja niestety tej sztuki nie posiadłem zlecania innym, zawsze się boję, że ktoś nie zrobi czegoś tak, jakbym chciał, że nie będzie coś pasowało, zwłaszcza że akurat te elementy, które teraz wykonuję, muszą naprawdę ze sobą idealnie współgrać, ponieważ są to elementy składowe większej całości, które muszą być wykonane naprawdę na dokładny wymiar. Poza tym też jakby muszę dopasować elementy tutaj płyt fornirowanych i tak dalej do forniru, który będę oklejać, także dużo tutaj jest zmiennych. Jeśli chodzi o mnie, kiedy wykonuję elementy gięte, które mają być pokryte laminatem bądź właśnie fornirem, wówczas wykorzystuję jako ten materiał do gięcia sklejkę elastyczną. osiem milimetrów. Zobaczcie, jaka jest elastyczna ta sklejka, łatwo jest ją kształtować. Oczywiście do jakichś tam granic możliwości, do jakichś tam promieni. Najmniejszy promień, jaki udało mi się bezpiecznie wykonać na tej sklejce, żeby nie pękła, też namaczałem te włókna gorącą wodą w trakcie jakby naginania. To było sto sześćdziesiąt milimetrów, jeśli chodzi o promień. Natomiast jeśli materiał ma być pod lakier, lakierowany już elementy, wówczas wykorzystuję nacinany M D F. Zdarzało mi się samemu wykonywać takie elementy, po prostu naciąć sobie M D F dziewiątkę albo zamówić gotowy. Akurat ja korzystałem z hurtowni Forpłyt, zresztą tą sklejkę elastyczną też mam z tego Forpłytu i tam też znajdziecie ten M D F nacinany, który też można ładnie wygiąć. No i wtedy oddaję do lakiernika do tam ewentualnego poszpachlowania i lakierowania. Do samej tutaj sklejki te prawidła, które jakby muszę wykonać. Teraz już nauczyłem się szablon zlecać taki z tego M D F-u na usługach C N C. Już sam tego nie wykonuję, wcześniej wykonywałem. Tak samo pod ten element taki półokrągły, który zaraz pokażę, też od razu przy okazji zleciłem, żeby mi po prostu to wycięli. Natomiast płytę fornirowaną już sobie skopiowałem jakby z tego elementu, bo tutaj z tej strony, na przykładzie tego elementu, tu jest M D F po prostu użyty, który mi chłopacy na usługach C N C wycięli. Jeśli chodzi o wewnętrzne elementy, no to tutaj użyłem sklejkę osiemnastkę jako te poprzeczki, na których będzie gięty element i ta elastyczna sklejka.
Właśnie tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, ale w ten sposób ładnie się tutaj pasowuje. O. I całość zostanie przyklejona na klej poliuretanowy. Ja używam akurat taki Pur Kleiberit i przystrzelone po prostu na sztyfty. Te wszystkie miejsca. Tutaj u góry nawet postaram się przykręcić to na wkręt. Oczywiście łebki muszą się schować dosyć, też nie za głęboko, żeby tej sklejki, ona jest dosyć miękka, nie przewiercić na wylot. I jeszcze taki, taka ciekawostka, szczegół dosyć istotny. Jak planujecie potem oklejać fornirem, który nie jest podklejony, na przykład na fizelinie taki <clears throat> najprostszy jakby liść forniru. Ja zwykle kleję na taki klej Cold Press Veneer, Titebond, ale mm, używałem też kleju kontaktowego, zależy jakie będzie wykończenie. Niektórzy narzekają, że klej kontaktowy może gdzieś tam się po czasie odkleić, ale do czego zmierzam, bo tu chodziło o to, że jak używamy sztyftów, wkrętów, to potem na dębie mogą wyjść takie plamki przez reakcję z tymi metalowymi elementami, dlatego warto przed oklejaniem forniru zaszpachlować te wszystkie miejsca i te sztyfty, żeby były wbite troszkę głębiej, żeby je potem po prostu zaszpachlować. Ale to już taka, jak to się mówi, dygresja. Jeśli chodzi o wypukłe elementy, tak samo mam przygotowany ten szkielet, te żebra połączone elementami właśnie, gdzie ma być gięte. Zresztą zobaczycie zaraz na miniaturce, jak to wygląda. I po prostu też okładam tą sklejką. Na elementach wklęsłych jest trochę trudniej tutaj to uformować, natomiast na tych wypukłych jest to o tyle łatwiejsze, że możemy sobie spiąć to ściskami. Ja też używam pasów takich samochodowych i ściągam po prostu tą sklejkę na wymiar. Żeby też wymierzyć sobie te łuki, można nawet posłużyć się miarą krawiecką i wtedy oczywiście warto doliczyć przy wypukłych tam e, odpowiednią grubość troszkę więcej, a przy wklęsłych trochę mniej wychodzi niż tam sobie zmierzyć, ale to tam też inny jakby temat. Trzeba z zapasem mimo wszystko robić i potem sobie na przykład sfrezować ten naddatek do równego. E, także no tak to w moim przypadku wygląda. Są chyba też, z tego co wiem, czteromilimetrowe albo trzymilimetrowe sklejki elastyczne, tylko wtedy kleimy je warstwowo do jakiegoś tam grubszego elementu i wówczas ta sklejka, jak będzie poklejona purem i umieszczona w jakichś prawidłach, ileś tych warstw, tam powiedzmy do grubości osiemnastu nawet milimetrów, to wtedy ten element stanie się takim jakby stałym, w stałym położeniu, zostanie nadający się na jakiś tam powiedzmy otwierany front. Tak samo zresztą z M D F-em, jakby skleić tymi grzebieniami do siebie, i poczekać, aż klej w prawidłach jakichś wykonanych uprzednio wyschnie, no to wtedy taki element nam zostanie po prostu. Aczkolwiek mówię, no jeśli macie możliwość, warto takie rzeczy podzlecać, bo naprawdę jest sporo z tym zabawy. I tutaj jest ten gięty właśnie element po łuku. I na tych prawidłach ta sklejka została wygięta. Całość jest tutaj tej sklejki po prostu jest osadzona na sztyfty i całość pokryta fornirem. Jeszcze fornir można zakupić taki w rolce już z klejem, nie wiem czy tu widać, on jest na fizelinie i jest naniesiony klej termotopliwy i wówczas ja używałem na płaskich powierzchniach, można oczywiście użyć żelazka standardowo albo opalarki i wałka dociskowego, żeby ładnie ten fornir przykleić. Ja mam taką metodę, że używam wciąż kleju kontaktowego w tych miejscach styku, natomiast pozostałe miejsca są oklejane tym. Natomiast y, często też te forniry akurat ja kleję nie metodą na zakładkę, tylko metodą stykową i sobie po prostu przycinam zagłębiarką te liście w odpowiedni sposób, ale o tym opowiem już jak będę zajmować się typowo fornirowaniem. W międzyczasie dokończyłem już ten element, sklejka przyklejona, oklejone wszystko fornirem. To, co jeszcze chciałbym powiedzieć, to to, że ja absolutnie nie chcę się stawiać w roli eksperta tutaj w tych dziedzinach, broń Boże, po prostu ja pokazuję sposoby i metody, które się u mnie sprawdziły, które po prostu gdzieś tam na bazie jakiegoś doświadczenia sobie sam tutaj skonstruowałem. Natomiast jeśli macie jakieś informacje, ciekawostki dotyczące właśnie takich elementów giętych, to podzielcie się w komentarzach, żebyśmy wszyscy mogli czerpać tą wiedzę. Ja jeszcze dodatkowo powiem, że do tematu samego fornirowania na pewno wrócę, jakich tutaj klejów używać i metod, i sposobów i tak dalej. Także to, to jeszcze jest temat otwarty. To, o co standardowo proszę, to dajcie lajka, jeśli film Wam się podobał. Proszę też o subskrypcję. I podzielcie się też w komentarzach, jakie kolejne filmy i z jakich dziedzin chcielibyście zobaczyć na moim kanale.